Już dziś gospodarze zagrają swoje drugie spotkanie na turnieju Brazylia dwa tysiące czternaście, Mistrzostwa Świata dwa tysiące czternaście. To będzie mecz Brazylia-Meksyk. Warto więc zobaczyć na to, jak zagrały te dwie drużyny w pierwszych swoich spotkaniach. To był zeszły czwartek, zeszły piątek. Brazylia zagrała z Chorwacją, a Meksyk zagrał z Kamerunem. Na początek pierwsze spotkanie Brazylia-Chorwacja. Dużo mówiło się po tym meczu, że gospodarz rozczarował, że zwycięstwo zawdzięczają Brazylijczycy głównie sędziowskim pomyłkom, że Neymar nie zagrał tak, jak miał zagrać. Ale ja wciąż twierdzę, że to jest jeden z faworytów, może nie całego turnieju, ale na pewno na to, aby wyjść z grupy i zajść wysoko do ćwierćfinału, a być może nawet do półfinału Mistrzostw Świata. Zresztą warto tutaj spojrzeć na to, jak przedstawia się drabinka po tej stronie. Zwycięzca grupy A zagra z drugą drużyną grupy B i ten zwycięzca grupy A to będzie raczej Brazylia. Ja stawiam na Brazylię, że tutaj ta drużyna wygra grupę. A po meczu Hiszpania-Holandia chyba już nie mamy żadnych wątpliwości, jaki będzie zwycięzca grupy B. To może być tylko Holandia i ona pewnie na pewno tę grupę wygra. Nie mam też żadnych wątpliwości, że Holandia się, że Hiszpania się podniesie w grupie B i że mimo wszystko będzie w stanie przeskoczyć Chile i Australię i zajmie drugie miejsce. To są po pierwsze Hiszpanie, więc ludzie, którzy nie zapomnieli z dnia na dzień, jak się gra w piłkę, a po drugie też konkurencja jest niewielka. Chile, Australia to nie są jednak drużyny, które mają szansę urwać punkt ani zarówno Holendrom, jak i Hiszpanom. Sądzę więc, że Hiszpania z tej grupy wyjdzie na drugim miejscu. Jeśli wyjdzie na drugim miejscu, to w jednej ósmej Mistrzostw Świata spotka się właśnie z Brazylią, a tutaj większe szanse będą mieli przy dzisiejszej dyspozycji Hiszpanów jednak gospodarze, więc, a więc jedna ósma finału jak najbardziej do przejścia dla Brazylijczyków. Ale wróćmy na chwilę do meczu Brazylia-Chorwacja. Tam faktycznie mówiło się o tym, że dużo szczęścia po stronie Brazylijczyków, że sędzia pomógł, że niezasłużone zwycięstwo. Jednak sądzę, że było troszeczkę inaczej. Trzeba pamiętać, że w tym meczu to jednak nie Chorwacja była stroną przeważającą. To nie był taki mecz, w którym Chorwaci non-stop atakowali, a sędzia podjął dwie, trzy błędne decyzje i dzięki temu podarował zwycięstwo Brazylijczykom. To jednak Brazylia była stroną dominującą, oni mieli więcej z gry, mieli więcej czasu w posiadaniu piłki, co akurat nie jest jakoś szczególnie zaskakujące. Oddali więcej strzałów na bramkę, yy, oddali więcej strzałów w ogóle, yy, więcej razy złapani na spalonym, a więc, a więc ofensywnie grali bardziej aktywnie. Jedyne statystyki, w której górują nad Brazylijczykami Chorwaci, to faule. Tam było dwadzieścia jeden fauli do pięciu, ale to też pokazuje, kto w tym meczu był stroną dominującą. Druga sprawa, Neymar. Jego występ bardzo różnie się ocenia. Mówi się o tym, że strzelił pierwszego gola z karnego po takim kontrowersyjnym karnym. Ten, ten gol mu się nie należał. Ale też spójrzmy na to w inny sposób. Zagrał bardzo dobrze, strzelił dwie bramki, okej, wykorzystał ten teatralny upadek Freda, ale potrafił wykorzystać jedenastkę.
A poza tym no, na tle innych liderów dużych drużyn, kandydatów na gwiazdy tego turnieju, to Neymar wypada bardziej niż przyzwoicie. Daleko szukać nie trzeba, wystarczy przypomnieć sobie, jak wypadł Cristiano Ronaldo w meczu z Niemcami. W ogóle nie istniał. Jak wypadli wszyscy napastnicy Hiszpanii w meczu z Holandią. To tu z litości nie, nie wymienię ich po nazwisku, oni wszyscy zagrali fatalnie. Jak wypadł Forlan, który pod nieobecność Suareza miał stanowić o ofensywnej sile Urugwaju, był zupełnie niewidoczny w tym meczu. Wreszcie Messi, po którym też spodziewano się o wiele więcej, miał bardzo słabą pierwszą połowę, potem co prawda strzelił gole, ale jego występ też się raczej ocenia bez wielkiego entuzjazmu. Na tym tle Neymar, który w pierwszym swoim meczu na Mistrzostwach Świata tegorocznym, tegorocznych strzelił dwie bramki, wygląda naprawdę, naprawdę bardzo dobrze i wciąż może zostać gwiazdą tego turnieju. Inna sprawa to gol Marcelo, który, który też padł bardzo pechowo i wcale nie świadczy o tym, że Brazylia ma jakiś kłopot w defensywie. To jest jeden z najlepszych obrońców w tym momencie na świecie. Piłkarz Realu Madryt, który ma za sobą bardzo dobry sezon, a bramka samobójcza była efektem splotu bardzo niefortunnych okoliczności. Dobrze zagrana piłka ze skrzydła, tak się gra, gdy skrzydłowy ścina grę do środka, zagrywa się na piąty metr bardzo często, gdy nie ma komu zagrać precyzyjnie, po to, żeby ta piłka się gdzieś tam w gąszczu nóg odbiła. Tak zagrał skrzydłowy w, w tym spotkaniu. Piłka niefortunnie odbiła się najpierw od obrońcy, potem też od golenia Marcelo i wpadła do bramki. W żadnej mierze nie świadczy to o tym, że Brazylia ma jakiś kłopot w defensywie. W to, w czym może mieć kłopot Brazylia dzisiaj, to w napadzie pod nieobecność Hulka. On nie wyleczył urazu uda na czas i będzie miał problem trener, kim go zastąpić. Jest Neymar oczywiście, który jest absolutną gwiazdą tej drużyny, ale na ławce nie ma zbyt wielu zmienników dla Hulka, więc tutaj być może będziemy świadkami jakiejś innej kompozycji ataku czy pomocy. No i wreszcie Meksyk, który pokazał się z bardzo dobrej strony w meczu z Kamerunem, zagrał bardzo otwartą piłkę, atrakcyjną do oglądania i też bardzo, bardzo skuteczną. Meksyk strzelił Kamerunowi, strzelił Kamerunowi um, trzy bramki, prawidłowe trzy, z których sędzia uznał tylko jedną. Świetny występ zaliczył Giovanni dos Santos z Villarreal, który dwukrotnie pokonał bramkarza, no ale nie dane mu się było cieszyć z gola, bo przeszkodził w tym sędzia. Zupełnie przyzwoicie zagrali w tym meczu rezerwowi, też bardzo ofensywnie, tak jak Hernandez z Manchester United, który wszedł, kilka razy świetnie zagrał, pociągnął też atak, gdy już koledzy byli zmęczeni. Kilka razy bardzo dobrze zagrał partnerom, nie wykorzystali tej sytuacji niestety. A więc również Meksyk ma olbrzymi potencjał ofensywny, który dorównuje być może nawet potencjałowi drużynie gospodarzy. To będzie na pewno bardzo, bardzo otwarty mecz, bo dwie drużyny lubią zapuszczać się pod bramkę przeciwnika. Natomiast im bliżej własnej bramki, tym więcej stresu dla bramkarzy. Jednak ani Meksyk, ani Brazylia nie słyną z żelaznej, z konsekwentnej defensywy. Brazylia ma co prawda tą linię defensywną bardzo dobrą, bo tam jest Dani Alves, tam jest David Luiz, tam jest Thiago Silva, a więc piłkarze no wyśmienici, ale wciąż to są piłkarze bardzo, bardzo atakujący.
którzy lubią zapuścić się pod bramkę rywala, lubią pociągnąć grę w tamtą stronę, strzelić gola, cierpią, gdy muszą ograniczyć swoje poczynanie tylko i wyłącznie do defensywy. Tyle tylko, że z Brazylią to jest tak, że oni mogą sobie pozwolić na to, aby stracić dwie bramki, ponieważ mają tak olbrzymi potencjał ofensywny, że ich zaraz strzelą o dwie więcej. Spodziewam się na pewno otwartego, ciekawego meczu z dużą ilością akcji podbramkowych i dużą ilością bramek. Z delikatnym wskazaniem jednak mimo wszystko na Brazylię, ale myślę, że to będzie naprawdę wyśmienite, interesujące sportowe widowisko.